Jeśli grzybnia muchomora wygląda jak samochód opancerzony, to znaczy, że Lenin jest owocnikiem muchomora. Koran pozwala Żydom jeść grzyby tylko i wyłącznie w sobotę. Tak, to nie jest pomyłka, Koran Żydom. Pseudonim Lenin wziął się od nazwy francuskiej potrawy z grzybów o nazwie Ninel, ponieważ rozumiecie, Ninel od tyłu to Lenin. Ja w książkach kucharskich takiej potrawy nie znalazłem. Skoro grzybnia grzybów akumuluje izotopy radioaktywne, to znaczy, że grzyb jest falą radiową. Tajemnice rewolucji październikowej każą nam zadać sobie pytanie, czy bomba grzybowa jest humanitarną bronią, która powinna zostać użyta przez Amerykanów w Iraku?
Dobra, co się w ogóle dzieje? O co chodzi? I czy czasem Marcin nie jadł grzybów?
Grzyby są niezwykłe.
Dobra, cholera go tam wie. W każdym razie udało mu się jak zwykle wyciągnąć coś na tyle dziwnego, oczywiście z Rosji, że znów przychodzi mi łapać się za głowę i zastanawiać na głos, czego ja właściwie teraz słucham? Czy Lenin był grzybem? O tym dziś. Nie wierzę, że to mówię na serio, no po prostu nie wierzę. Dobra, krótkie pytanie. Lenin był grzybem, o co chodzi?
O co chodzi? Proszę Państwa, to wyglądało w ten sposób, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym w telewizji leningradzkiej, w programie telewizyjnym Piąte Koło wystąpił człowiek, który się nazywał Kuriochin i on wystąpił z bardzo różnymi twierdzeniami. Wśród nich tym, które stało się najbardziej popularne i najważniejsze w całej tej audycji telewizyjnej, w całym tym programie telewizyjnym, było to, że Lenin był grzybem. Ale był nie tylko grzybem, ale także falą radiową. To jest takie clue tego wszystkiego. To znaczy dwóch ludzi w telewizji w dziewięćdziesiątym pierwszym roku stwierdziło, że rewolucję październikową przeprowadzili ludzie, którzy byli grzybami.
Kontekst historyczny. Co się działo wtedy w rosyjskich mediach, czy jak postrzegano na przestrzeni lat Lenina? Jaki był w ogóle punkt widzenia?
Słuchajcie, wyobraźcie sobie te czasy. Chodzi o to, że Imperium Rosyjskiego nikt już nie pamiętał. W dziewięćdziesiątym pierwszym byli ludzie, którzy jeszcze się urodzili przed rewolucją październikową, ale nawet tamci ludzie tych mediów przedrewolucyjnych Albo nie pamiętali, albo po prostu one były, to były zupełnie inne media. W ogóle coś takiego jak telewizja, jak radio, to były rzeczy, które powstały, upowszechniły się już w czasach radzieckich. To znaczy, że ci ludzie znali tylko i wyłącznie telewizję państwową. Telewizja mówiła tę wersję, której się słuchało. Nie było w zasadzie innych wersji. Była telewizja, prasa, radio, które mówiły jednym głosem i jakieś tam plotki na, w kuchni, które no, nie były traktowane poważnie. W związku z czym telewizja miała tutaj status medium no, zupełnie inny niż dzisiaj. Dzisiaj wiemy, telewizja kłamie, są różne telewizje, różne punkty widzenia. W Rosji radzieckiej był jeden punkt widzenia przez szereg lat. I teraz, proszę Państwa, przychodzi Gorbaczow i on zaczyna reformy. Te reformy znamy jako pierestrojka, czyli przebudowa. Drugim filarem tego było przyspieszenie, uskorienie, czyli takie ekonomiczne przyspieszenie, żeby kraj stał się bogatszy, bardziej nowoczesny. A trzecim filarem była jawność. Ludzie, którzy byli karmieni jakąś konkretną wiedzą na temat historii, na temat ich współczesności, ich kraju, nagle dostali dostęp do całej masy tekstów, audycji mówiących o tym, że te czasy nie były takie wspaniałe i że wiele tajemnic było zamiecionych pod dywan po drodze, bo tam się pojawiały różne informacje na temat rzeczy, które właśnie były wcześniej utajnione i nagle wśród tego typu materiałów pojawia się materiał, w którym ludzie w telewizji, w miarę poważni, mówią, że Lenin był grzybem. W związku z czym część z nich faktycznie miała wątpliwości, czy te informacje są poważne, czy są niepoważne.
Jasne, telewizja była brana na poważnie, a zwłaszcza gdy wszystko dookoła starało się takie być. Czym albo o czym był ten program?
W skrócie, mamy dwóch młodych ludzi, ale starających się mówić poważnie. Oni już w którymś momencie sami nie wytrzymywali, sami zaczęli po prostu parskać śmiechem w trakcie swoich wypowiedzi. Jednak oni na tle książek, dokumentów całkiem poważnie zaczynają tłumaczyć. Ta opowieść zaczyna się od tego, że Kuriochin, o nim też za chwilę możemy opowiedzieć, Kuriochin zaczyna opowiadać, że był w Meksyku i widział w Meksyku freski, które bardzo przypominały obrazy, zdjęcia z rewolucji październikowej właśnie w Rosji. I on zaczyna snuć opowieść o tym, że właśnie w Meksyku ludzie spożywają różnego rodzaju kaktusy o działalności wywołującej halucynacje. Zaczyna opowiadać o tym, że w Rosji ludzie jedzą grzyby, także halucynogenne, przede wszystkim muchomory. I zaczyna udowadniać, że fanem grzybów był właśnie Lenin. I tutaj pojawiają się na przykład cytaty z listów Lenina. Na przykład jakaś kobieta wspominała, że przyszedł do niej Włodzimierz, chciał coś zjeść i szczególnie miał ochotę na grzyby. I to jest podawane z taką poważną miną, widzicie, to coś w tym jest. No i Kuriochin tutaj też przytacza różnego rodzaju mity biologiczne, fakty, które z faktami wiele mm, wspólnego nie mają, ale mają pokazać, że grzyb jest czymś niezwykłym. On na przykład mówi, że był w laboratorium w M I T, w Massachusetts Institute of Technology i twierdzi, że tam w laboratorium akustycznym zbadano grzyby i ich właściwości akustyczne i ustalono, że grzyby tak naprawdę są falami radiowymi. Tam pada takie stwierdzenie, już dawno udowodniono, że grzyby mają świadomość. I dalej zaczyna mówić, że ta świadomość grzyba jest silniejsza od świadomości człowieka. I jeśli człowiek je grzyby, w szczególności muchomory, które szczególnie Lenin lubił, to ta świadomość grzyba, ponieważ w jednym ciele nie mogą żyć dwie świadomości, a skoro świadomość grzyba jest silniejsza, to grzyb wypiera tą świadomość człowieka. W związku z czym on stwierdza, że Lenin był, stał się z czasem, wraz z jedzeniem tych grzybów, stał się grzybem i jednocześnie falą radiową. Jako dowód na to, że grzyby są falami radiowymi, on przywołuje to, że grzyby potrafią wchłaniać radioaktywność. Faktycznie, przypominajmy, to jest dziewięćdziesiąty pierwszy rok, parę lat wcześniej był Czernobyl. Faktycznie po Czernobylu mm, specjaliści odradzali zbieranie grzybów, bo właśnie ten opad radioaktywny miał się zbierać w tych owocnikach grzybów. Więc ludzie, którzy gdzieś coś kiedyś słyszeli i radioaktywność, radio, aktywność fala radiowa, mm, no tak, no wszystko się zgadza. Musieli sobie pomyśleć, że to tak właśnie powinno wyglądać. Na przykład Kuriochin pokazuje taki schemat, bo musicie wiedzieć, że Lenin w pewnym momencie wygłosił przemowę stojąc na samochodzie opancerzonym. I Kuriochin pokazuje schemat tego samochodu opancerzonego i schemat grzybni muchomora, który jest tak narysowany, żeby przypominał kształtem ten samochód pancerny. Nawet ten drugi, ten prowadzący program mówi, tak, są nawet tam drzwi. A Kuriochin taki trochę zmieszany, no to nie są drzwi i rzucił jakieś wytłumaczenie, że to jakieś pory, którymi sobie ten grzyb pobiera wartości odżywcze z gleby, ale wysnuwa teorię, że skoro Grzybnia wygląda jak wóz opancerzony, no to jeśli na górze grzybni jest owocnik, no to w tym wypadku owocnikiem jest Lenin. Innym takim argumentem świadczącym o grzybowej naturze Lenina, który tam padł, jest fakt, jakoby mm, sam pseudonim Lenin, bo oczywiście to nie było jego nazwisko, on się nazywał Ulianow i tak naprawdę do dzisiaj historycy nie są pewni, dlaczego on się nazywa Lenin. Może na przykład od rzeki Lena, ale nie jest to jednoznacznie ustalone. No więc on stwierdza, że Lenin od tyłu to Ninel, czyli jak twierdzi, oczywiście niezgodnie z prawdą, Ninel jest francuskim znanym daniem z grzybów. Inscenizowane wywiady ze specjalistami różnego typu. Pojawia się wątek stworzenia bomby grzybowej, którą rzekomo według Kuriochina miałyby użyć Stany Zjednoczone podczas zbliżającej się wojny z Irakiem. Na przykład poruszyli wątek takiej sławnej rzeźby pani, która się nazywała Muchina. To jest rzeźba robotnik i kołchoźnica. Mężczyzna i kobieta, oni trzymają sierp i młot tak wysoko, one się krzyżują i oni twierdzą, że właśnie w pierwotnej wersji tam nie miał być sierp i młot, tylko grzyb i nożyk do zbierania grzybów. Oni sami zaczęli w pewnym momencie po prostu się śmiać z tego, bo nie byli w stanie wytrzymać natężenia absurdu, który wysyłali w stronę kamery.
Dobra, wiemy, że to było, ale dlaczego? Jak do tego doszło i kim byli ludzie odpowiedzialni za całość?
Wszystko miało się zacząć od tego, że Kuriochin, w ogóle dwa słowa na jego temat, to był przede wszystkim muzyk, ale też człowiek związany z kinem, taki bardzo człowiek energiczny, którego wszędzie było pełno. On miał kilka różnych projektów muzycznych, tam dyrygował chórem milicyjnym w pewnym momencie w Związku Radzieckim, nagrywał z taką znaną dosyć w Rosji grupą rockową Akwarium. Generalnie miał dość burzliwą karierę. I on w pewnym momencie pod koniec lat osiemdziesiątych oglądał rosyjską, jeszcze wtedy radziecką telewizję ze swoją żoną i tam był program niejako dokumentalny o śmierci poety Jesienina. I autorzy tego programu udowadniali, że Jesienin został zabity przez komunistów, a w ramach właśnie udowadniania tego tam padło na przykład takie stwierdzenie, że pokazali na ekranie pogrzeb poety, pokazali jego twarz, jak on leży w trumnie i lektor powiedział z offu: popatrzcie na tę twarz, czy to jest twarz człowieka, który zmarł spokojną śmiercią. Tutaj mała taka dygresja, w języku rosyjskim się mówi umrzeć swoją śmiercią albo nie swoją śmiercią. Strasznie mi się to podoba, że jeśli ktoś umarł nagle, został zabity, to umarł nie swoją śmiercią. Tak czy inaczej, Kuriochin jak to zobaczył, to się w nim zagotowało i powiedział, że to jest jakiś bełkot i że w ten sposób można udowodnić cokolwiek.
No więc jako że był człowiekiem właśnie z kręgów artystycznych, musiał mieć odpowiednie znajomości, żeby dotrzeć do Siergieja Szolochowa, który właśnie był tym drugim człowiekiem w audycji, jednym z prowadzących programu Piąte Koło, bo ten program to nie była taka normalna, to nie był taki normalny program w dzisiejszym rozumieniu. Tam się pojawiały przeróżne rzeczy, to było bardzo popularne, więc jak się pojawił akurat Lenin Grzyb, to nikt nie był zdziwiony, że się pojawiło coś nowego. I jak to w ogóle było możliwe, żeby w Związku Radzieckim coś takiego zostało puszczone w telewizji? No to już nie był ten Związek Radziecki, który był jeszcze za czasów Breżniewa czy wcześniej Chruszczowa, Stalina. To już były właśnie czasy tej pierestrojki. Tu już były w telewizji radzieckiej różne programy w tym czasie. Na przykład był program sześćset sekund, który prowadził Aleksandr Niewzorow. Bardzo lubię tego człowieka. Tam na przykład Niewzorow, on też robił przeróżne rzeczy, takie szybkie reportaże. On na przykład, kiedy usłyszał, że dzieją się dziwne rzeczy, łapówkarstwo, nieprawidłowości w krematorium w Leningradzie, to wziął kamerę, wziął mikrofon, ukrył się w trumnie i go wysłali do tego krematorium w trumnie. Był tam też w tych czasach program Wzgliad, który też trochę zrewolucjonizował telewizję radziecką, więc to już był taki moment, w którym ta cenzura trochę, byśmy powiedzieli, zelżała. I to był też moment, w którym oni za takie obrazoburcze stwierdzenie, że Lenin był grzybem, w zasadzie nie ponieśli konsekwencji. I Związek Radziecki przestał istnieć, w związku z czym obrona Lenina i mm, jakiekolwiek karanie za obrażanie Lenina przestało być czymś aktualnym w tym kraju. Już wszyscy mogli zacząć obrażać Le- Lenina w tym momencie.
To brzmi co najmniej no, no szokująco. Więc jakie były reakcje? Co mówili ludzie?
Faktycznie zanotowano, że reakcja była. Na przykład w roku dwa tysiące ósmym ten prowadzący Szolochow wspominał w wywiadzie, że na drugi dzień przyszła, z tego co się dowiedział, przyszła taka ekspedycja starych bolszewików, członków partii emerytowanych do regionalnej organizacji partyjnej leningradzkiej z pytaniem do organów partyjnych, żeby oni no, powiedzieli prawdę, czy Lenin faktycznie był grzybem. I funkcjonariuszka partyjna odpowiedzialna za kwestie ideologiczne im powiedziała, że nie, że to jest w ogóle nieprawda, że nic takiego. A oni mówią, no ale jak to my widzieliśmy w telewizji? A ona użyła argumentu, który podobno ich uspokoił, powiedziała, że Lenin nie mógł być grzybem, ponieważ żaden ssak nie może być rośliną.
Tak, proszę Państwa. Podobno faktycznie jeszcze jakiś czas później ludzie pisali listy właśnie do organów partyjnych, żeby to wyjaśnić, ale tak naprawdę największy rezonans ta sprawa miała w takiej postaci, że stało się to mm, w zasadzie jednym z pierwszych jeszcze radzieckich, rosyjskich memów. To jest po prostu do dzisiaj rodzaj mema Lenin grzyb. Nie widziałem nigdzie leninków, chipsów o smaku muchomora, ale w sumie może to też byłby pomysł.
No okej, ale czy to był jednorazowy wybryk, czy rosyjska telewizja jest po prostu dla nas dziwna? Albo po prostu dziwna.
Przede wszystkim ja bym powiedział, że dzisiaj w Rosji jest jeden program, który swoją absurdalnością bije na głowę chyba wszystko, co można zobaczyć w telewizji. To jest Bitwa Jasnowidzów. Tam jest słowo ekstrasens, czyli taki człowiek posiadający nadludzkie zdolności. To jest realizowane w dwóch trochę formatach. W jednym jako talent show, gdzie rywalizują ze, ze sobą ludzie posiadający moce parapsychologiczne, jeśli możemy to tak nazwać, a drugi to są śledztwa, takie paradokumenty, w których biorą ludzie faktyczne zbrodnie i każą ekipie tych właśnie jasnowidzów je rozwiązywać. Kompletne oszustwo, żerowanie na tragediach, kompletny dramat, ale to jest trochę co innego, bo Lenin Grzyb był jednorazowym strzałem, a tutaj mówimy o takim formacie tasiemców, który się ciągnie od lat.
Zatem jeśli opowieść o grzybowym golemie Leninie was urzekła i chcecie więcej ciekawostek o Rosji, zapraszam was na kanał Marcina, który nazywa się Marcin Strzyżewski.
Tak, mój kanał nazywa się po prostu Marcin Strzyżewski. Nie wpadłem na nic lepszego. Ten kanał istniał już jakiś czas temu, ja go nie zakładałem od zera. Tam był w sumie filmik o tym, jak sobie zrobić więzienie w Prison Architectie, edytując save'y tak, żeby nie trzeba się bawić w upierdliwe rury i kable. Od tego się zaczęło.